Jestem w szoku. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten korektor. Zobaczcie, przesyłka, <laughs> coś mi wypadło. Ja jednak lubię Big Volume. Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj zapraszam Was na chatmakeup. Dawno nie było, stary dobry chatmakeup, zawsze mam nadzieję, że mile widziany. W tym odcinku przetestuję kilka nowości. Będzie między innymi podkład Eveline Better Than Perfect. Jest to podkład, który już jakiś czas temu wyszedł, natomiast ja ze względu na to, że miałam mnóstwo i mam w ciągu dalszym mnóstwo podkładów, które chcę po prostu zużyć. Nie chciałam go kupować, bo wiedziałam, że jeśli przetestuję go, jeśli mi się spodoba, to oczywiście te inne pójdą w kąt i zacznę używać tego, więc stwierdziłam, że nie. Poczekam, aż już kilka takich, które lubię, są na wykończeniu, żeby przetestować coś nowego. Także nie oglądam żadnej recenzji, zobaczymy, jak ten podkład sprawdzi się u mnie. Oprócz tego skusiłam się na najnowszy korektor od Diora, Dior Backstage. Także jestem ciekawa bardzo. Pytałyście mnie o ten korektor. Ostatnio jak zadałam Wam pytanie na Instagramie, co mam przetestować, to kilka osób chciało właśnie i prosiło o test tego korektora. Ja już miałam go od dawna na oku, ale nie było promocji. Jak się pojawiła, to stwierdziłam, że go drapnę. Oprócz tego zobaczymy też nową maskarę, nową lub względnie nową z Eveline. Po prostu wzięłam ją, bo była jakaś zniżka. Dzisiejszy makijaż będzie utrzymany w takich kolorach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponieważ też mam paletkę, którą kupiłam na Zalando, bardzo mi się spodobała. To jest, słuchajcie, moja druga paleta Makeup Revolution w życiu i patrząc na te kolory na stronie Zalando, tak mi się spodobała, że mówię, dobra, wezmę, przetestuję. W sumie paleta, którą testowałam jakiś czas temu we współpracy z jedną z influencerek, dosyć fajnie mi się sprawdziła, więc stwierdziłam, że czemu nie, wezmę tą paletę na tapet i zobaczymy, jak się z nią pracuje. Oprócz tego kupiłam produkty z najnowszej kolekcji Bell w Biedronce. Mam też puder, ale ponieważ będę testować nowy podkład, to nie lubię takiego połączenia, bo już nieraz gdzieś tam się sparzyłam, testując nowy podkład z nowym pudrem, więc stwierdziłam, że pudry będą stare, takie już moje sprawdzone, natomiast podkład będzie nowy, więc nie będę już testować tego pudru mineralnego z najnowszej kolekcji z Biedronki. Natomiast mam produkty do ust i za chwilę je na pewno na usta nałożę, bo mamy tutaj olejek, maseczkę i jest też serum pod oczy. Jeśli interesuje Was tematyka filmu, jeśli lubicie chatmakeup i macie ochotę się na przykład ze mną pomalować, to serdecznie zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Pamiętajcie o kciukach, jeśli tematyka filmu i ten film Wam się spodoba. Przechodzimy do makijażu, zapraszam Was bliżej siebie. Na twarzy mam już częściowo nałożoną pielęgnację. Nałożyłam serum z witaminą C, to jest serum marki It's Skin. Ja je kupuję w Hebe, ostatnio była jakaś zniżka, kupiłam sobie najpierw jedną buteleczkę, przetestowałam przez kilka dni. Bardzo Wam polecam, jeśli szukacie jakiegoś fajnego serum z witaminą C. Dzisiaj ogólnie nigdzie nie będę wychodzić, więc nałożę sobie zwykły krem, taki rozświetlający.
marki Erborian. Powiem Wam, że bardzo fajnie mi się sprawdza pod makijaż, jest świetną bazą i ma takie delikatnie perłowe wykończenie. Naprawdę wygląda przepięknie i super nadaje się nam pod makijaż. Ostatnio kupiłam je w Sephorze, gdy była zniżka i powiem, że jestem bardzo zadowolona. Oczywiście jak to moja skóra, te z Was, które już mnie oglądają od dłuższego czasu, zobaczcie, ona jest po prostu naczynkowa i po chwili, po dotknięciu od razu robi się zaczerwieniona, także nie zwracajcie na to uwagi. Ten krem daje super wygładzenie, taki efekt naprawdę satynowej buzi w dotyku. W okolicy pod oczami nałożę sobie serum i jest to serum z Biedronki, z najnowszej kolekcji. Tam ta kolekcja miała jakieś trzy produkty do mm, paznokci, więc ja nie kupowałam absolutnie wszystkiego i też nie robiłam testu. I w pierwszy raz w sumie używam tego serum, więc zobaczymy. Wklepię je sobie palcami. Jest dosyć takie rzadkie. Co ono ma tutaj za zadanie robić? Serum pod oczy rozświetlające i wygładzające. Za chwilę zobaczymy, czy ono faktycznie daje jakieś rozświetlenie i wygładzenie. Na pewno jest od razu po nałożeniu takie delikatnie lepkie. Lubię takie kosmetyki, bo pod makijaż one są super. Zazwyczaj się fajnie sprawdzają. Wszystko się fajnie później przykleja. Podkłady, korektory właśnie. Jeśli chodzi o rozświetlenie, może takie subtelne, ale nie jest tam jakiś duży efekt. Dzisiaj nawet nie mam brwi zrobionych, także użyję sobie mydełka, które testuję już od dłuższego czasu. I jest to mydełko marki Appolca. Jest to marka stworzona przez polską wizażystkę. Mm, bardzo fajne kosmetyki. Większość naprawdę z tych kosmetyków mi się sprawdza. Tego mydełka używałam już kilkukrotnie. Powiem Wam szczerze, że jestem absolutnie nim zachwycona. Jest to jedyne mydełko, które naprawdę jest w stanie ujarzmić bardzo sztywne włosy. Mam jedną modelkę, która ma naprawdę bardzo ciężkie do ułożenia włosy i tylko tym mydełkiem udało mi się je naprawdę utrwalić na dłuższą chwilę. To jest mydełko? Tak, mydełko, bo już się chwilę zawiesiłam. Także naprawdę serdecznie Wam polecam, jeśli macie bardzo trudne włosy do ułożenia. Yy, ogólnie postaram się Wam zostawić pod tym odcinkiem kod rabatowy, zniżkowy na produkty marki Appolca, bo przy szkoleniu grupowym otrzymałam taki kod, yy, także yy, postaram się Wam zostawić go w opisie i tam szukajcie, dziesięć procent zniżki, także jeśli będziecie miały ochotę na zakup jakichś pigmentów, mydełka, czy też pudru, który Wam będę też dzisiaj pokazywać, jest naprawdę fantastyczny, to wtedy będziecie mogły skorzystać z mojego rabatu, który jest chyba ważny do końca czerwca. Ja nakładam sobie na szczoteczkę taką syntetyczną i zawsze delikatnie ściągam nadmiar, tak żeby za dużo tego produktu nie przenieść na brwi. Jeśli chcę taki efekt na co dzień, to zazwyczaj tylko wyczesuję brwi do góry. Jeśli chcę, żeby one się dłużej trzymały, to też nakładam sobie y, takie produkty y, pod włos. I co jest fajne, to mydełko nie zostawia w ogóle białego nalotu, także jest naprawdę ekstra. Na szkoleniu wiele z Was y, mówiło właśnie, że nie jesteście zadowolone z mydełka Lash Brow. Ja już w ogóle nie używam tamtego produktu, jak mam być szczera, y, także Polecam Wam, naprawdę teraz jest mnóstwo innych kosmetyków do brwi, które są dużo lepsze, mają lepszy skład i tak dalej, także Mexmo chociażby wosk do brwi. I jak brwi mam już wyczesane, to teraz zostawiam je na chwilę, ponieważ gdybym teraz zaczęła nakładać jakieś produkty do wykończenia brwi, to po prostu to by się przykleiło gdzieś tam miejscami, a tego nie chcę. A teraz przejdę do nałożenia podkładu. Przyznam Wam szczerze, że nie oglądałam ani jednego testu z tym podkładem. Ogólnie nie mam czasu na oglądanie YouTube'a, mm, po prostu filmy i moja praca zawodowa też zajmuje mi mnóstwo czasu, więc będzie to absolutnie moje pierwsze wrażenie i zobaczymy, jak ten podkład będzie wyglądał. Pewnie nie uda mi się niestety go podtrzymać na buzi przez dłuższą chwilę. Jeśli chodzi o kolor, to ja mam odcień zero trzy Light Beige i zobaczmy, jak ten kolor wygląda. Tak w sumie mi się wydawało, że on najbardziej pasował do mojej um, skóry, chociaż powiem Wam, że ciężko mi było znaleźć taki fajny kolor, także dajcie znać, czy macie jakiś kolor, który Wam idealnie pasuje. Ogólnie ja muszę zawsze mieć takie delikatnie beżowe, oliwkowe, piaskowe tony. Ten odcień wygląda tak, no boję się, że może być troszeczkę zbyt ciemny, ale zobaczymy. Konsystencja tego podkładu jest taka leciutka, jest taki naprawdę delikatny. Zapach też ok, nie jest jakiś drażniący. Ja po prostu sobie rozprowadzę palcami i gąbeczką wklepię. Bardzo przyjemnie się rozprowadza. Przy takiej cienkiej warstwie yy, ogólnie widzę, że delikatnie mi przykrył tutaj to największe zaczerwienienie, więc w porządku. Wygląda bardzo lekko rozprowadzony gąbką. Myślę, że dołożę sobie drugą warstwę, bo tutaj to krycie naprawdę jest delikatne przy pierwszej warstwie. Myślę, że przez to, że jest fajnie lekki, to będzie się tutaj to łatwo budowało. Jeśli chodzi tutaj o zapewnienia producenta, to jest napisane, że jest to nawilżająco kryjący, komfortowy podkład, który jest odporny na ścieranie, trwały, zapewnia trwały makijaż bez pozostawiania śladów. Kosmetyk łączy w sobie walory pielęgnacyjne i makijażowe, dba o cerę, wyrównuje jej koloryt i zapewnia naturalny, promienny wygląd. Ogólnie podkład wygląda bardzo delikatnie, nie jest mocno kryjący. Tutaj wydaje mi się, że jeszcze w okolicy policzków spokojnie mogę nałożyć trzecią warstwę, bo nie wiem, czy widzicie, ale to zaczerwienienie mi jednak przebija. Ale skóra, jak patrzę w kamerze, w podglądzie wygląda przepięknie, świetliście i jest ładnie wyrównana i jest taka wygładzona. Naprawdę fajny efekt, podoba mi się to. Dołożę sobie jeszcze odrobinę dosłownie tutaj na policzki, ponieważ widzę, że coś tam mi przebija, ale Yy, delikatnie sobie wklepię. Także tutaj jak najbardziej krycie widzicie, że można budować. Ja ten podkład kupiłam, słuchajcie, za dwadzieścia złotych, więc cena jest Bardzo spoko. Podkład jak najbardziej na plus, także zobaczymy, jak będzie później. Przechodzimy teraz do korektora marki Dior Backstage. Ja zdecydowałam się na odcień jeden N. Korektor wygląda tak. Ogólnie e, sama ta buteleczka bardzo mi się podoba. E, jest naprawdę taki porządny. Mamy tutaj aż jedenaście mililitrów, więc pojemność jest też całkiem spoko. Sprawdźmy, co producent mówi o tym korektorze. E, korektor pod oczy Dior Backstage to nowy krok w rutynowej pielęgnacji cery, który idealnie łączy się ze skórą, ukrywając niedoskonałości za jednym pociągnięciem. Wielofunkcyjny i niezwykle precyzyjny aplikator. Ogólnie jeśli chodzi o opis tego korektora, to jest dosyć biedny, <laughs> jak mam być szczera na stronie, także tutaj nic ciekawego. Po angielsku jest napisane na opakowaniu, że jest to wysoce kryjący, dający naturalne wykończenie glow korektor z wodoodporną formułą. Także zobaczymy. Ja będę go używać na własny użytek. Ma taki w ogóle fajny pędzelek, zobaczcie. Ładnie to wygląda. Także nałożę sobie tutaj. Kolor jest bardzo ładny. To jest jeden N. Zobaczymy, jak przykryję. Dzisiaj mam takie nawet dosyć jak na mnie mocne zasinienia. Fajny aplikator, bardzo mi się podoba. No i wklepuję gąbeczką. No krycie powiem Wam, że naprawdę bardzo fajne. No cena jest dosyć wysoka, bo kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych, ale pojemność też jest ok. Ja mam korektory Diora, te Dior Forever Skin Correct i one mają też jedenaście mililitrów. Naprawdę starczyją na długi czas. Zobaczcie, jakie krycie w ogóle. Fantastyczne, przepiękne krycie i takie delikatne właśnie rozświetlone wykończenie. Zobaczymy. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten korektor. Teraz przejdziemy sobie do konturowania na mokro. Na razie nie będę pudrować okolicy pod oczami, przejdę sobie teraz do konturowania na mokro. Później przed przypudrowaniem po prostu delikatnie sobie poprawię korektor pod oczami. I dzisiaj, słuchajcie, użyję brązera Chanel. Już prosiłyście mnie na Instagramie, gdy tylko widziałyście, że go kupiłam. Zaszalałam sobie, jeszcze korzystając w Douglasie z kuponu urodzinowego. I ten bronzer, słuchajcie, kosztował mnie chyba sto sześćdziesiąt pięć złotych, więc nawet się zdziwiłam, bo myślałam, że on kosztuje ponad dwieście złotych, dwieście pięćdziesiąt i po zniżce zapłacę dwieście złotych, a zapłaciłam sto sześćdziesiąt. Ogólnie ja nie miałam poprzedniej formuły, więc dla mnie to jest zupełnie nowość. Miałam okazję go już używać i na sobie, i na modelce na szkoleniu. Jeśli chodzi o kolor, to on moim zdaniem nie należy do najładniejszych. Natomiast powiem Wam, że jest to pierwszy bronzer, który mam w swojej kolekcji, który jest delikatnie ciepły, fajnie podkreśla, tak ociepla buzię, nie jest chłodny, więc też nadaje się na przykład fajnie dla pań w eleganckim wieku, ponieważ nie będzie dodawał lat, nie będzie wyglądał brudno na buzi, więc dla osób, które lubią delikatnie cieplejsze bronzery, gdy chcecie tylko ocieplić swoją buzię i w zamian dostać takie piękne wykończenie cery, to ten bronzer naprawdę bardzo fajnie wygląda. Ale co ja tu będę gadać, przechodzimy do aplikacji. Nałożę sobie ten bronzer pędzlem. Akurat wezmę pędzel z Zoiwy, bardzo go lubię i powiem Wam, że ten bronzer fantastycznie się przekłada. Ogólnie wydaje się, że w opakowaniu jest taki naprawdę tępy i ciężko przekłada się na pędzel, ale powiem Wam, że na twarzy wygląda cudownie, nie ma żadnego problemu z blendowaniem. Ja tak naprawdę odrobinę sobie wklepuję tego bronzera pędzlem.
I on od razu super blenduje się z podkładem, także tutaj uważam, że jest to bronzer też, którym nie zrobicie sobie krzywdy. No jest duża pojemność, bo tak naprawdę mamy tutaj aż trzydzieści gramów, więc też się trzeba zastanowić, że cena jest wysoka, ale jednak jakby otrzymujecie za to bardzo dużo gramaturę. No i on wygląda mniej więcej tak, czyli jakby ta skóra jest taka dość pomarańczowa, ale powiem Wam, że ja lubię ten efekt, że ten efekt jest taki delikatny i czasem nie chodzi o to, żeby ten bronzer był jakoś mocno widoczny, tylko żeby ten efekt był taki subtelny, delikatny i ten bronzer zdecydowanie to robi. Także po kilku razach już jak miałam przyjemność go przetestować, powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z niego i nadaje się właśnie do takiego delikatnego ocieplenia buzi. Myślę, że wszystkie bladziochy z tego bronzera na pewno by były zadowolone. Ja ogólnie powiem Wam, że zwracam uwagę właśnie na to, żeby ta pojemność była duża, bo co z tego, że kupimy bronzer na przykład za, nie wiem, sześćdziesiąt złotych powiedzmy, czy trzydzieści, a ta gramatura będzie, nie wiem, pięć gramów. Tutaj tak mamy trzydzieści, więc to jest pięć razy na przykład więcej. Także też trzeba patrzeć na takie rzeczy, bo czasem nam się wydaje, że coś jest drogie, ale jednak jak się przeliczy na gramaturę, to wcale ta cena nie jest taka wysoka. Patrzę do podglądu i całość na razie mi się bardzo, bardzo podoba. Jeśli chodzi o róż, to mam nową paletkę, też Wam pokazywałam na Instagramie właśnie, od Nataszy Denony. Stwierdziłam, że po tym jak pokochałam paletę tą Glam Face Light, tam już rozświetlacz u mnie denko sięgnął, to stwierdziłam, że przetestuję też to maleństwo, bo róż jest w tej samej formulacji, ja już go kilka razy używałam. Fajny w ogóle kolor na wiosnę, bardzo taki delikatny, odświeżający, jaśniejszy niż tamten, więc jeśli komuś za ciemne są te róże z tamtych palet, to ten naprawdę jest bardzo fajny. I ja nabieram sobie na końcóweczkę gąbki i wklepuję na szczyty kości jarzmowej. Zobaczcie, taki odświeżający kolor, subtelny. Te róże są fantastyczne, bardzo ładnie się rozprowadzają. Myślę, że zabiorę ze sobą teraz na wakacje na pewno, ale chyba nie ten. Chyba po prostu wezmę paletę. Ogólnie Wy oglądacie ten odcinek, a ja jestem na urlopie, także też dajcie mi znać w komentarzach, bo zastanawiam się, czy nagrywać dla Was vloga. Pewnie coś będę kręcić, ale nie wiem, czy wrzucać, także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie vloga z podróży. No jak widzicie, taki subtelny, naprawdę bardzo fajny efekt, bez przesadzenia, idealny moim zdaniem na wiosnę. Teraz ja, słuchajcie, poprawię sobie odrobinę korektor, chociaż powiem Wam, że on jakoś się tutaj mocno nie zebrał, jak mam być szczera. I teraz przejdę do osuszenia całej twarzy pudrem i wezmę puder, którego używam już od dłuższego czasu. Dostałam go od marki Appolca i powiem Wam, że fantastycznie mi się sprawdza. Ma przepiękne drobinki, daje takie wygładzenie, także naprawdę puder moim zdaniem, nie wiem, czy tutaj będzie widać na dłoni, chyba nie. Ogólnie bardzo ładny, warty uwagi puder. Daje delikatne, takie satynowe wykończenie. Ma bardzo delikatne, subtelne drobinki, które odbijają światło. I ja nakładam sobie od zewnątrz do wewnątrz, odrobinę dosłownie. Chcę tylko delikatnie osuszyć sobie korektor, żeby nie przesuszać okolicy pod oczami. I teraz biorę taki lekko rozczapieżony pędzel, to jest akurat Pchulu Pro siedemnaście i omiatam sobie całą twarz.
Czas na rozświetlacz. Skorzystam sobie z tego rozświetlacza z palety Nataszy Denony, ale on będzie chyba dla mnie zbyt ciemny. Zobaczmy. Chyba jest ok, nie będzie tutaj zbyt ciemny. Ogólnie jest tak samo śliczny jak ten rozświetlacz z, z palety Glam Face. Tej jaśniejszej przynajmniej, bo tylko tamtą mam. Bardzo ładny. Zobaczcie, jakie daje rozświetlenie. Super. Zapomniałam, że miałam na początku makijażu nałożyć, słuchajcie, maseczkę Lip Mask, bo myślę, że ten olejek nałożę później, on jest taki delikatnie błyszczący. Nałożę sobie tą maseczkę z Bell, zobaczymy, jak się sprawdzi. Bardzo ładnie pachnie. Zobaczymy, jak nawilży mi usta yy, podczas makijażu oczu. Zapach ma ładny, ale kojarzy mi się z takimi zapachami drogeryjnymi, jak były, nie wiem, wiecie, dziesięć piętnaście lat temu. To jest właśnie taki zapach. Poza kamerą wykończę sobie brwi i za chwilę do Was wracam. E, ogólnie jeszcze tak tylko wspomnę Wam o tej maseczce z Bell. Naprawdę bardzo fajnie siedzi na ustach, nic się nie klei i daje fajny też błysk, taki delikatny błyszczyk, więc myślę, że będzie to fajny produkt taki nawilżający do ust. Przechodzimy do paletki. E, na oczy nałożę sobie resztkę korektora Rimmel Multitasker, bardzo go lubię. Zrobię parę swatchy może fioletów. No, powiem Wam, że pigmentacja jest zacna. Bardzo fajnie wyglądają te fiolety. Mega mi się podobają. No myślę, że na pewno coś w fioletach dzisiaj ogarniemy, tylko zastanawiam się, co tu zrobić. Ten cień też jest spoko, bardzo ładnie wygląda. Zobaczcie, naprawdę fajny odcień, tako, taki zielono-miętowy, lazurowy. Bardzo ładne odcienie, powiem Wam. No dobra, zobaczmy, jak się będą aplikowały te cienie na powieki. Zacznę sobie od tego cienia tutaj. Bardzo ładnie się przekłada na powiekę ten cień i fajnie się rozciera. Sobie delikatnie rozcieram granice. Jakbym nie wiedziała, za ile jest ta paletka, to bym się tutaj mocno musiała zastanawiać, bo blenduje się ten cień tak, jakby był wysokopółkowy. Super się rozciera. Naprawdę bardzo ładnie wygląda, zobaczcie. I nic się tutaj nie wytraca. Zobaczcie, jak się do chmurki rozciera. Jestem w szoku, naprawdę. Wezmę sobie ten cień, tak żeby jeszcze delikatnie rozblendować granice. Delikatnie ściągam o dłoń nadmiar i blenduję sobie zewnętrzne granice. Jestem w szoku. Wszystko super. Przeciągam sobie ten cień do wewnętrznego kącika.
Te błyski, powiem Wam, że o, ten jest bardzo ładny. Może nie są jakieś porywające, ale ten kwarc na przykład jest super. Bardzo ładnie wygląda. Te dwa, ten fiolet też jest całkiem ok. Natomiast ten tutaj niezbyt mi się podoba, jest taki dosyć mocno chłodny. Ogólnie za dużo błysków jest w tej palecie i to takie, że tak powiem, nie będę nazywać tego po imieniu, ale myślę, że będzie wiedziały, o co chodzi. Kolory, co Wam przypominają. Ogólnie z palety skorzystam z jakichś błysków na pewno na dolnej powiece. Natomiast tak sobie pomyślałam, że mam jeszcze do przetestowania, do pokazania Wam taki pigmencik z Appolki. Bardzo mi się on podoba i jest naprawdę niepozorny. Jest to pigment Pink Vibes zero siedem. Pokażę Wam, jak on wygląda na swatchu. Zobaczcie, jak pięknie się swatchuje. Taki różowo-złoty, przepiękny. I nałożę go chyba na klej z Nyxa. Wow, ale piękny. Zobaczcie, jak się pięknie odbija. Super pasuje do tych fioletów. Delikatnie tutaj też blenduję na przejściu. Przepiękny, taki biało-złoto, różowy. I w wewnętrznym kąciku wezmę sobie ten cień o nazwie Quartz. Bardzo ładny błysk. Fajny, drobno zmielony. Też się mieni na różne kolory w zależności od tego, jak pada światło. Na dolnej powiece przetestuję sobie cień Sapphire. Ten cień akurat jest dość słabo napigmentowany. No cóż, spróbuję nałożyć ten cień Sapphire. Zobaczymy, jak on się sprawdzi. Ale pigmentacja tutaj jest bardzo, bardzo delikatna. Kolor w palecie wydaje się bardziej, słuchajcie, niebieski. Tutaj na powiece jednak wychodzi taki fiolecik. Ogólnie bardzo ładny odcień, ale trzeba się troszeczkę tutaj napracować, żeby go przełożyć na powiekę. Nałożę sobie na linię wodną kredkę fioletową. Obok nałożę sobie cień Magical. A w samym wewnętrznym kąciku ten tutaj przepiękny y, odcień. Bardzo mi się podoba, więc odrobinę jeszcze go dodam. Super wygląda, bardzo ładny. Ogólnie cienie naprawdę prawie w ogóle nie mają osypu, jakoś specjalnie tutaj też nie uważam. No, jeśli chodzi o pigment, no to te fiolety naprawdę wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Ten tutaj w wewnętrznym kąciku i ten błysk obok um, Magical jest naprawdę przepiękny, bardzo mi się podobają.
Przechodzimy do tuszowania rzęs. Już prawie bym zapomniała, chciałam wytuszować rzęsy poza kamerą i wezmę sobie maskarę od Eveline Sexy Girl dwa in jeden Lash and Booster, Lash Booster and Primer. Zobaczmy. Dawno nie używałam żadnej nowości, jeśli chodzi o tusze do rzęs, więc zobaczmy, jak się prezentuje. Szczotka jest, jak widzicie, syntetyczna. Ja nie przepadam za takimi szczoteczkami. Raczej przy pierwszym użyciu, tak mogę powiedzieć, że tusz jest dość suchy i raczej wyciąga rzęsy. Jeśli ktoś nie lubi sklejonych rzęs, to tutaj zdecydowanie mamy taki efekt rozdzielonych rzęs. A co obiecuje producent? Sprawdźmy. Zwiększa objętość i długość włosków bez obciążania i sklejania. Precyzyjna szczoteczka idealnie rozdziela rzęsy i pokrywa je czarnym tuszem, dając efekt naturalnego makijażu. No z tym się zgodzę, bo tusz ewidentnie tutaj troszeczkę wydłużył mi rzęsy, bardzo e, fajnie je rozdzielił. Natomiast powiem Wam, że pogrubienia nie widzę na pewno. Na pewno na plus y, rozdzielenie. Rzęsy są widocznie rozdzielone, nie są posklejane. Także dla osób, które nie lubią takich posklejanych rzęs, to zdecydowanie tusz. Ja jednak lubię big volume, także nie wiem, czy to będzie tusz dla mnie. W ogóle przy pierwszej aplikacji ogólnie jest bardzo suchy. Nie, ta maskara kompletnie nie dla mnie, jak mam być szczera. Tak przy pierwszej aplikacji raczej na razie się z nią nie polubię. Ja mam, słuchajcie, niezłą sklerozę. W międzyczasie, jak już wytuszowałam dolne rzęsy, przypomniało mi się, że miałam przecież nałożyć fioletowy tusz od Hean. Więc odrobinę zmyłam ten czarny tusz z Eveline. W międzyczasie dokleiłam sobie kępki, bo nie mogłam wytrzymać po prostu z taką ilością rzęs. Nie podobał mi się po prostu ten efekt. Jeśli chodzi o ten fioletowy tusz, on wygląda mniej więcej tak. Kolor coś takiego. Także zobaczmy, czy w ogóle na mm, rzęsach on będzie jako tako wyglądał, czy będzie jakieś krycie. Wątpię, że tutaj będzie bardzo mocno coś widać na tej dolnej powiece pomalowanej, ale zdecydowanie ten fioletowy kolor się tutaj fajnie pojawia. Myślę, że przy takiej gołej powiece na dole może być fajnie zauważalny. Fajnie kryje, nawet powiem Wam, że na tym czarnym tuszu daje radę, na tych resztkach czarnego tuszu. Myślę, że zabiorę go ze sobą na wakacje i zobaczymy, jak będzie wyglądał. Od Drogerii Kobieta dostałam jeszcze taką przesyłkę. Są tu trzy odcienie mgły pudrowej z Paese. Jest to nowość. Zobaczcie, przesyłka, <laughs> coś mi wypadło, wygląda tak. I tak pomyślałam, że jeszcze sobie odrobinę omiotę twarz. Zobaczymy, jaki efekt w ogóle to daje na twarzy, bo kompletnie przyznam się, też o tym zapomniałam. Wezmę sobie Light Beige może. Zobaczymy, jak wygląda ten kolor. Opakowanie takie klasyczne, jak to od Paese. Ja lubię bardzo te kasetki, one są takie eleganckie.
Jedyneczka jest taka dosyć jasna i wygląda tak. Bardzo subtelnie. Myślę, że w ogóle to może się fajnie nadawać jako rozświetlacz dla osób, które mają problemy z cerą. Zobaczmy dwójkę, bo nie wiem, czy ta jedynka nie będzie dla mnie zbyt jasna. Tak, myślę, że dwójka dla mnie będzie lepsza. Ja już ją tutaj, przyznam Wam się szczerze, swatchowałam. Dwójka jest taka bardziej beżowa, cieplejsza, a jedynka moim zdaniem jest chłodniejsza dla bladziochów. Fajny odcień. Wezmę taki rozłożysty pędzel i zobaczmy. No dosyć duże rozświetlenie. Także dla osób, które lubią glow. No ja już tu niestety nie mogę za dużo tego nałożyć, bo i tak już się świecę, więc... Ale wygląda bardzo ładnie. Dla osób, które lubią rozświetlenie, to myślę, że super. Ogólnie jako rozświetlacz może się sprawdzić fajnie. Akurat lubię efekt rozświetlonej skóry, więc świecę się w kamerze i nie używam za bardzo matujących pudrów. Na co dzień, na lato myślę, że może to być fajny produkt. Na pewno będę go jeszcze używać przy jakichś makijażach. Chciałam tylko zobaczyć, jak on wygląda. Daje dosyć mocne rozświetlenie i dla osób, myślę, które mają jakieś niedoskonałości, faktycznie to się może sprawdzić fajnie jako rozświetlacz. Chcę jeszcze spróbować ten olejek, bo on jest taki delikatnie błyszczący i jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na ustach. Dobrze, sprawdźmy to. Czuję delikatne szczypanie. Słuchajcie, czuję delikatne szczypanie, więc jest to produkt, który nadaje się dla osób, które lubią taki efekt delikatnego mrowienia. Jest taki orzeźwiający na ustach. Nie ciągnie się. Te drobinki są takie delikatne, brokatowe, raczej niezauważalne za bardzo. To by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie koniecznie znać, czy testowaliście któryś z tych kosmetyków. Pokrótce powiem Wam, jak mi się z tymi kosmetykami pracowało i co myślę już po chwili od, um, i co myślę po chwili od ich użycia. Zacznijmy sobie od podkładu i tutaj powiem Wam, że niestety niemiłe zaskoczenie. Nie wiem, czy też będziecie to widzieć, ja widzę to w podglądzie, że niestety podkład mi troszeczkę oksydował na pomarańczowo. I słuchajcie, zrobiłam sobie tutaj przed chwilą swatch na świeżo i mam tutaj nałożony jakiś czas temu produkt. Nie wiem, czy będziecie widzieć to w kamerze, natomiast ten podkład z tej strony nałożony troszeczkę wcześniej zrobił się po prostu bardziej pomarańczowy i niestety na mojej twarzy też tak to wygląda. Świeżo nałożony wygląda ten kolor dużo ładniej niż już po jakiejś chwili. Także powiem Wam szczerze, że z podkładu nie jestem zadowolona, nie lubię, gdy mi coś ciemnieje, nawet jeśli ten podkład kosztuje dwadzieścia złotych, to po prostu ten efekt mi się nie podoba, a w sumie nie minęło jakoś dużo czasu, bo od nałożenia myślę, że jakieś około półtorej godziny maksymalnie. Także cóż, będę go jeszcze testować z innymi pudrami i zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeśli chodzi o korektor Diora, tutaj podczas pierwszego nałożenia, wow, fajne krycie, delikatne rozświetlenie, natomiast gdzieś tam w międzyczasie mm, zauważyłam, że ten korektor zaczął mi przesuszać delikatnie okolice pod oczami, także będę go jeszcze testować, zobaczymy. Na pierwszy rzut oka naprawdę przyzwoite krycie i fajna formuła, więc dla osób, które szukają jakiegoś fajnego, droższego korektora, który będzie dawał fajne krycie i jednak będzie ładnie wyglądał, delikatnie rozświetlał okolice pod oczami, to naprawdę to jest zdecydowanie na plus. Ja jeszcze będę musiała poużywać troszeczkę tego korektora, bo zauważyłam, że delikatnie mi wysuszył okolice pod oczami, także nie mówię nie, Na pierwsze użycie bardzo fajnie, natomiast będę musiała jeszcze poużywać go z kremami, które po prostu mi się sprawdzają i wtedy myślę, że wydam ostateczną opinię. Kolejne produkty, których używałam, czyli bronzer w kremie od Chanel, to duo róż i rozświetlacz od Natashy Denony, puder Appolca, to są produkty absolutnie, które polecam, które bardzo lubię i których używam od dłuższego czasu. Tak samo mydełko do brwi od Appolki, więc tutaj raczej nie mam nic do zarzucenia tym produktom, bardzo je lubię. Nowa kolekcja Bell z Biedronki, czyli te dwa produkty do ust i to serum pod oczy. Jak na pierwsze użycie naprawdę bardzo na plus. Jeśli lubicie delikatny efekt szczypania, to bardzo serdecznie polecam Wam ten witaminowy olejek. Jeśli chodzi o paletę cieni, no to powiem Wam, że jestem tutaj pozytywnie zaskoczona. Naprawdę przepięknie się z tymi cieniami pracowało. Oczywiście kolorystyka to jest kwestia gustu. Ja akurat fiolety lubię. Fiolety są kolorami mm, tego roku, więc jeśli macie ochotę zakupić jakąś fajną paletkę w przystępnej cenie, która będzie zawierała ładne odcienie fioletu, chłodne, to serdecznie Wam polecam. Naprawdę przepięknie się blendowały te cienie, zresztą widziałyście. Ja kupiłam ją za około trzydzieści kilka złotych na Zalando. Jestem zauroczona w ogóle tym cieniem. Uważam, że jest przepiękny i gdybym miała kupić tę paletę dla samego tego cienia, to nie wiem, czy bym tego nie zrobiła. Kolejne kosmetyki to maskary i tutaj absolutnie maskara Sexy Girl. Raczej powiem Wam, że nie za bardzo mi się podoba. Myślę, że będzie dobra dla osób, które oczekują wydłużenia i rozdzielonych rzęs. Jestem pozytywnie zaskoczona tą maskarą Hean w tym fioletowym odcieniu. Bardzo fajny kolor, ładnie wygląda. Nie zauważyłam, żeby coś się kruszyło, nic się nie odkleja, także zdecydowanie jak dla mnie na plus. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że tematyka Wam się spodobała. Nie zapomnijcie o komentarzach po obejrzeniu filmu. Dajcie znać, czy coś Wam przypadło do gustu i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Pa, pa!